Europa wydała więcej pieniędzy niż Stany Zjednoczone na wspieranie Ukrainy. Jeżeli policzymy wszystkich żołnierzy, których ma Unia Europejska, mamy ich więcej niż Stany Zjednoczone, więcej niż Chiny, więcej niż Rosja. Polska armia, drodzy Państwo, pierwszy raz w historii jest większa niż armia francuska, niż armia brytyjska, niż armia niemiecka. Tylko musimy lepiej współpracować, nie możemy marnować pieniędzy, nie powinniśmy duplikować tego, co wydajemy i powielać tego, co robimy, tylko wydawać pieniądze razem w sposób sensowny, bo inaczej nie będziemy tak bezpieczni, jakbyśmy mogli. I to wszystko, drodzy Państwo, musimy robić. Musimy mieć plan, musimy być konsekwentni, żeby odstraszać naszych wrogów, żeby odstraszać wszystkich tych, którzy źle nam życzą. Czym więcej będziemy wydawać pieniędzy na bezpieczeństwo, czym więcej będziemy inwestować naszych wysiłków, żeby bezpieczna była nasza granica, żeby tworzyć również schrony w każdej gminie, żeby przygotować się na każdą ewentualność, pokażemy odporność i będziemy odstraszać Putina i wszystkich tych, którzy źle nam życzą. Dzisiaj jesteśmy w absolutnie wyjątkowym miejscu naszej historii. Nigdy nie byliśmy tak silni. Dzisiaj naprawdę jesteśmy potęgą europejską. Mamy możliwość wpływania na to, co dzieje się w całej Europie. Dzisiaj mamy wyjątkową sytuację, dlatego że jesteśmy wiarygodni zarówno w Unii Europejskiej, jak i wiarygodni na Ukrainie, jak i wiarygodni w Stanach Zjednoczonych. Żadne inne państwo nie ma tej wiarygodności. Dzisiaj wszyscy ci, którzy atakują Unię Europejską, którzy chcą nas z Unii Europejskiej wyprowadzić, albo którzy uważają, że Unia Europejska jest złem i stamtąd płynie zagrożenie dla polskiego interesu, kompletnie nie rozumieją rzeczywistości. Nie są odpowiedzialni i nie powinni w ogóle mieć wspólnego nic z zarządzaniem Polską w tych trudnych czasach. Ale również nasze bezpieczeństwo to nasza silna rola w silnej Unii Europejskiej. Musimy robić i jedno, i drugie. I tylko ci, którzy to robią i którzy są tego świadomi, którzy o tym wiedzą, mogą w sposób naprawdę, naprawdę sprawczy i efektywny zadbać o polskie bezpieczeństwo, drodzy Państwo. Ważne jest, kto jest agresorem, a kto jest ofiarą agresji. Kto jest prawdziwym dyktatorem, morderczym dyktatorem, a kto jest wybranym w wyborach powszechnych prezydentem. Dla nas te wartości są bardzo istotne. Ale nawet jeżeli ktoś ma merkantylne podejście do polityki, to jasno trzeba tłumaczyć naszym amerykańskim przyjaciołom, że w niczyim interesie nie jest to, żeby wygrał Putin. I teraz wyobraźcie sobie, drodzy Państwo, kto miałby reprezentować Polskę i siedzieć na tym fotelu obok prezydenta Trumpa.
Ja się obawiam, że ktoś, kto przyjechałby do Waszyngtonu, otworzyłby swoją teczkę, wyjął z niej hantle i zaczął nimi machać tam w tym Białym Domu, mógłby na prezydencie Trumpie nie zrobić specjalnego wrażenia, drodzy Państwo. To jest dzisiaj sprawa najważniejsza. Ja specjalnie mówię o tym wizerunku, dlatego że o tym powinniśmy pomyśleć, kto nas będzie reprezentował w tych najtrudniejszych czasach.